Ostatnio odwiedziłem sklep Moncler w galerii Lafayette w Paryżu w pierwszym dniu jego otwarcia. To wyjątkowe miejsce, które przenosi klienta do całkowicie nowego wymiaru, wprost do zimowego, lodowego świata. Brand ten konsekwentnie łączy tradycyjną wytrzymałość z eleganckim stylem, tworząc ubrania, które są zarówno funkcjonalne, jak i modne. Ich sklep w galerii Lafayette w Paryżu to kwintesencja tej filozofii, która przenosi klienta w unikalny świat lodowego luksusu. Sklep ten posiada imponującą przestrzeń, która imituje górski krajobraz, odwołując się do natury i jej majestatu. Wchodząc do środka, czujesz się, jakbyś się przeniósł na alpejski szczyt. To całkowicie nowy koncept lodowego sklepu, który daje klientom doświadczenie zakupowe pełne emocji i niecodziennych wrażeń. Już od pierwszych chwil po wejściu uwaga skupia się na białych meblach ekspozycyjnych, które wyglądają jak lodowe góry. Każda z tych lodowych form emituje chłód i surowość górskich szczytów, na których Moncler pierwotnie testował swoje produkty. Na tych wyjątkowych ekspozycjach umieszczone są produkty tej marki. Kurtki, akcesoria, ubrania, które wydają się niemal wyrastać z lodu, idealnie komponując się z otaczającym krajobrazem. Cała przestrzeń utrzymana jest w bieli, co wzmacnia poczucie, że klient znajduje się w świecie pełnym śniegu i lodu. Każdy krok w tym sklepie to zanurzenie się w atmosferze zimowej przygody. Czyste linie, krystaliczne formy, a do tego surowce, które odwołują się do górskiego krajobrazu. Te elementy tworzą harmonijną całość, która oddziałuje na zmysły klienta i sprawia, że doświadczenie zakupowe staje się nie tylko fizyczne, ale i emocjonalne. Surowość materiałów przypomina górskie szczyty, a jednocześnie odzwierciedla czystość i doskonałość natury. Wszystko to ma na celu wywołanie w kliencie uczucia, że nie znajduje się w zwykłym sklepie, ale w zimowym świecie, który inspiruje i zachęca do odkrywania. Wszystkie materiały P O S w tym sklepie są idealnie stworzone. Taka aranżacja oddziałuje nie tylko na nasze zmysły, ale również na podświadomość. W tym lodowym otoczeniu klient może doświadczać zimowej atmosfery, która wprowadza go w stan odprężenia, a jednocześnie kreuje poczucie luksusu i unikalności. Ten koncept działa głęboko na poziomie emocjonalnym, sprawia, że klienci się czują jak w ekskluzywnej górskiej przystani, gdzie każdy produkt Moncler wydaje się być wartościowy i prestiżowy. Ten sklep przekracza granice tradycyjnego konceptu. To przestrzeń, która inspiruje i angażuje, a jednocześnie przynosi klientów do zimowego górskiego świata. To więcej niż sklep, to doświadczenie, które sprawia, że klienci czują się wyjątkowo.